Patrzcie, patrzcie, tak, dzień dobry. Nie ma po co zastanawiać się nad tymi filmami, bo jeśli, jeśli chcecie więcej filmów, wiadomo, że jest nowym vlogiem w Atakuje sto dwa. Tak, jeśli ludzie uprzejmie pytają, to mówimy wtedy w Atakuje sto dwa, a to znaczy, chcecie więcej filmów, to nie trzeba mieć wirusy, bo, bo wirusy są, chłopie, są straszne, dlatego ich wystarczy, już nie mieć już. Masz czuć się wolny jak ptak, jak ptak napisany sto razy o ciemnych komentarzach. Tylko też mało, a jak oglądasz dużo, to też wiadomo. Tak to już jest, bo jak krócej oglądasz, to zasubskrybujesz kanał i zostawisz łapkę w górę, a jak oglądasz dłużej, to też. Z shortami też tak samo, nie ma końca. Ale żartuję, ale nie ma końca. Shorty są to shorty. Tak to już jest, że oglądasz krócej albo dłużej. Filmy po prostu no dalej, a to już dalej innej będzie fajnie. No to chodzi, żeby nie było nudno i smutno, tylko fajnie i wesoło. Bo na przykład taka sytuacja. Wyceniały się na dziewczynę na cały miesiąc i już się zgodziła na kino. Dalej że zapomniała, że który wydasz na rachunki, to już nie na kino. No to lepiej sobie doładować konta, a rachunek potem, po kinie nie. W kinie się nie obrazi, no w kinie dziewczynom przyjemnie może być. Ale to nie znaczy, że trzeba się decydować, trzeba na zawsze i w ogóle jak nie, to zmieni wielkie rzeczy. O, a jeśli ktoś zapyta, co tak e, krócej czy dłużej, nie trzeba wybrać. Te filmy takie same są, więc jak wygodnie jest, to jestem na stale, a jak nie, to na chwilę. A, i jeszcze dodam, że jak mam pomysły, to, to zrobię dalej taki filmik w tubie. I to już dalej przekreślamy bez żartuję. Ja nie mogę się zatrzymać. Aktywacja tego filmu o krócej. A jeśli chcecie, to zrobię sobie dłużej. Duże filmy już jest.
O! Żeby nie musiał powtarzać, to powtórzę. Tylko w YouTube. Nie znudzisz się. Oglądaj! Więcej filmów na naszej stronie youtube kropka com ukośnik w atakuje sto dwa. Oglądasz albo krócej, albo dłużej. Oglądasz w każdym dniu o godzinie piętnastej trzydzieści. Teraz już idę. I tak nastroję. Cześć.